Swojego identyfikatora mają prawo
Ojej, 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 ojej. Kurwy gnoje pierdolone, kurwa gnoje zajebane.
Mamy to szczęście, że
To muszę przepuścić, kurwa, już, bo przecież
Witamy na stronie Fundacji Fundacji
te kurwa jebane skurwysyny. Świnie, kurwa, tak się ryją do, kurwa, do koryta, kurwa. Skurwysyńskie cweluchy, kurwa pierdolone. Się, kurwa. Ale to jest, kurwa, święta prawda. Sprzedajesz się jak śmieć, kurwa, i robisz jak śmieć, kurwa. Żeby, kurwa, trafić, to ci, kurwa, by przewrócił tego na motorze, kurwa. Skurwysyńskie śmiecie jebane. Taki starszy pan, znam go. No i też on motorkiem akurat sobie jeździ. No i mówi, że niekiedy to, mówi, wyprzedza, mówi, kurwa, ma już po 60 grubo, albo nawet i 70. I więc to trochę wszystko inaczej wygląda u niego. I mówi, że kurde, albo nawet jak busem jadę i motorek widzi, no to tam zwalniam, bo... Ale sam jeździ i też opowiada, mówi, no kurwa mać, mówi, no niektóry to tak jak no ten. Ale co to śmieć, to się cieszy, żeby utrafić, kurwa, nie tam, to jest, kurwa. Skurwysyńskie, kurwa, cwele jebane. Co to, kurwa, pieniądz nie spierdoli tak łeb, kurwa, że... No teraz będę ja wyprzedzał, no i tu już, kurwa, boję się, bo kurwa... Skurwysyńskie śmiecie jebane, kurwy jebane. Skurwysyństwo gówno muszę przepuścić, bo przecież kurwa jebana. Jedź, kurwo, śmieciu jebany, kurwa. Ja pierdolę, noż kurwa mnie bierze.
Skurwysyńskie śmiecie jebane, kurwa. No tu się nikt na drodze nie liczy, nikt, kurwa. Czy w domu, no a kto to, kurwa, to śmiecie jebane, to tam, to się liczy, kurwa. Sprzedajesz się jak śmieć, kurwa, i robisz jak ten śmieć pierdolony, kurwa. Jak ta, kurwa, po skrzyżowaniu lata. Chuj wie co gnoja w łeb, kurwa, jebło. Leci do mnie, bo już mnie poznało. Zapierdala na skrzyżowaniu, kurwa, i <laughs> kurwa mać. Ominąłem to, bo cofnąłem, tam jest jakaś inna droga, przejechałem. Patrzę, kurwa, wyjechałem taką skuśką, a czy skuśką, tam trochę dalej było. Patrzę, kurwa, stoi znowu jakieś, kurwa, podobne. Ja nawet z początku to tego nie poznałem. Tylko tak patrzę, kurwa, to samo mówię, tak później, ale jak ja to widziałem, no to stało na kierunkowskazu, to na kierunku, ktoś to wyprzedził i stanął, a później ten cwelu go wyprzedził, kurwa. To kurwa, to co na skrzyżowaniu stało. No i ja cię pierdolę, <laughs> kurwa mać. Ani się to za nos nie trzymało, no przecież to się, kurwa, te śmiecie jebane to się za nos trzymają, czy tam jakoś, kurwa, czy kurwa autem celuje, no jak mu się auto zepsuło czy coś, no to mogło, kurwa, latać w koło auta, no nie tak jest, jeżeli to jest tajne, kurwa. Te kurwa cwele pierdolone. Trochę, kurwa, do tyłu ze dwa kroki, do przodu z jeden, kurwa, no i mogło to brać na jakieś tam sposoby, kurde, no nie. Chuj wie, kurwa, no. Szkoda gadać, ani mi się, kurwa, co gnoja w łeb pierdolnie, dosłownie, tam nie ma żadnych reguł, to jest tylko jedna, co gnoja w łeb pierdolnie. Auto poznaje, kurwa, i ogień, kurwa, i tu, kurwa, i tu, kurwa. I przed maską wyjeżdża, kurwa, jak nie może. Skurwysyńskie śmiecie jebane. Pieniądze to jest taka siła, że ja pierdolę.
Wiedzą, gdzie pojadę, bo... O, <laughs> na trzeciego, kurwa, jebane skurwysyny. <laughs> Ja pierdolę, kurwy jebane. Ten z tego niebieskiego tam się przymierzał, bo przecież jechał centralnie za mną. Jak widać, teren zabudowany, pełna pizda, kurwa. <laughs> Tak się, kurwa, jeździ w klanie. To tam, kurwa. Śmieć się sprzedaje, to, kurwa, robi jak śmieć, kurwa. Im głupszy, kurwa, tam jesteś, tym dalej zajdziesz. Im lepszym, kurwa, jebanym cwelem. Już sobie nie wyobrażam, jakim, kurwa, cwelem jebanym musi być kurczak, kurwa. Jak do bankiera doszedł. Albo, kurwa, pedranger. To jest fałszywce pierdolone. To się mówi to, co się chce usłyszeć, a się robi co innego. Świat jebanych cweli. A jak wiadomo, że gnojami zawsze pieniądze rządziły i będą rządzić i tyle. I kurwa i chuj, dzisiaj jest sobota, nie ma co się wkurwiać.